Powierzyłem nocy tajemnicę, a ona błędnemu wiatrowi. Wiatr falom zwierzył ją i fal szumowi. Fale ją na piasku zapisały. Po piasku tym tańczące dziewice moje pieśni z ziemią zrównały.
Norwid był dla mnie niesamowicie istotnym poetą właśnie w czasach, kiedy byłem młodym człowiekiem. I ten Norwid teraz po wielu latach wraca do mnie sztuką, która jest bardzo rzadko grywana.
Ten spektakl, wydaje mi się, daje nam szansę spojrzeć na swoje życie z punktu widzenia starości, może wyobrażenia o naszej starości, ale przede wszystkim daje nam szansę popatrzenia na odpowiedzialność za nasze życie, za nasze marzenia, które są przed nami, albo za marzenia, które utraciliśmy w naszym życiu.
Przedstawienie to ma niesamowitą aurę. Nie jest to przedstawienie łatwe w odbiorze. Ono ma taki gęsty klimat, jest mroczne, można powiedzieć nawet, że jest smutne. Jest w tle, jakby w aurze tego przedstawienia jest śmierć.
Byłoby, mówmy szczerze, głupie, gdyby zakładał sobie kto ramy dla uczuć.
Nasza realizacja mówi o schyłku życia ludzi, którzy czekają na niespełnioną miłość. Taka jest moja interpretacja tego tekstu. Ludzie u schyłku życia tęsknią za prawdziwą miłością. O tym jest właściwie ta sztuka.
Gib deine Hand, du schön und zart Gebildet, Bin Freund und komme nicht zu Strafe.
Nie mogłem sobie przez lata poradzić z tym tekstem, a ciągle do niego w jakiś sposób wracałem. I niedawno mi przyszedł jakiś pomysł do głowy. Sposób czytania mi się otworzył ten tekst. I mi się wydawał zabawny, przewrotny, może trochę za bardzo przewrotny jak dla dzisiejszego teatru, ale chciałem go zrobić i zrobiłem.
Skończone. Ach, skończone. Kostucho, sroga, precz! Wciąż młodość we mnie płonie. Idź, miła, nie dręcz mnie.
Podaj mi dłoń, cudowny, kruchy kwiecie. Jam dobry duch, nie jestem sroga. Zaufaj mi, nie skrzywdzę cię. Spokojnie zaśnij w mych ramionach.